ludzie staną się fliperami, czyli program Fliper Plus i Ty zostań fliperem. Program rządowy Pierwsze Klucze i najważniejsze rzeczy, które z tego wyciągamy, to limit cenowy do dziesięciu tysięcy złotych za metr lub do jedenastu tysięcy dla pięciu największych miast oraz, że mamy możliwość zakupu nieruchomości czy też sprzedaży z rynku tylko i wyłącznie wtórnego przy ograniczeniu takim, że nieruchomość jest w użytkowaniu ogólnym od co najmniej pięciu lat, a sprzedający ma mieć tą nieruchomość minimum trzy lata. No i jak myślicie, co się stanie z cenami mieszkań w tych kryteriach? Czy tacy sprzedający, tacy właściciele nieruchomości nie poczują tak zwanej krwi i czasem nie zaczną po prostu wystawiać tych ogłoszeń, no bo skoro jest fala popytowa, to może by skorzystać. Wczoraj rozmawiałem z jednym z właścicieli mieszkań w Polsce. Chce po prostu przerzucić środki z jednego mieszkania, żeby zainwestować w inne, które się bardziej opłaca. Ale sam powiedział coś takiego, że ja się na razie jeszcze wstrzymam ze sprzedażą, ponieważ mamy program Pierwsze Mieszkanie, więc poczekam, aż ten program wejdzie i podniosę cenę swojego mieszkania i wtedy go sprzedam. Czyli zobaczcie, że paradoksalnie